Nic tak nie doprowadza do życiowej ruiny, jak myśl o zaległościach i że znowu nie przeczytało się nic z zeszłorocznego T B R-u. Dlatego hej, wybredna Maruda nie będzie dziś opowiadać o tym, co czytać zamierzała, ale poległa. Za to spróbujemy z nadzieją patrzeć w przyszłość i pogadamy sobie o książkach, które planuję przeczytać w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Oczywiście łatwo nie będzie, bo poza moimi <laughs> naiwnymi życzeniami oraz spontanicznymi decyzjami, wśród tytułów, po które będę sięgać, musi się przecież znaleźć miejsce na egzemplarze recenzenckie, na książki wylosowane w ramach projektu Trzy Słoiki, ale też na książki do mojego nowego wyzwania, wybrednym słowem. Podrzucę wam to wyzwanie w opisie, bo mogliście przegapić shorta. Także sporo będzie rzeczy niespodziewanych, ale ja dziś o tych raczej planowanych, bo są pewne powieści, które chodzą za mną od dawna i wypadałoby je w końcu nadrobić. I zacznę od autorów, których twórczość e, chciałabym poznać lub kontynuować, e, i jest to chociażby Kuang, której czytałam Wojnę Makową i uwielbiam i muszę w końcu sięgnąć po kolejne tomy, chociaż obawiam się, że złamią mi serce. Plot twist, właśnie zaczęłam Republikę Smoka. I jeżeli lubicie brutalne fantasy z szarymi, ciemno-szarymi moralnie bohaterami, no to koniecznie sięgnijcie po tę trylogię. No ale ja też jestem ciekawa jej Yellowface i Babla, to są tytuły, które mam na półce, ale także tej Katabazy, o której było w tym roku bardzo głośno. No i zastanawiam się, czy jest tutaj sens słuchać audiobooka, skoro podobno ma to od groma przypisów. A ja jestem team audiobooki. Co roku także czytam coś od Sandersona i dobrze wiemy, że książka rocznie to za mało, żeby nadrobić wszystko, co ten pan pisze, bo to jest taki, taki, taki zagraniczny mróz, tylko jeszcze pseudonimów nie używa chyba. No i siedzi w skomplikowanej fantastyce, którą aby ogarnąć potrzebuje nieco więcej koncentracji niż zwykle. Co ciekawe, powoli też odkrywam wady jego twórczości, za które być może mnie zjecie, więc o tym kiedy indziej. Za mną podstawowa trylogia z Mgły Zrodzonego, więc mogłabym teraz sięgnąć po kolejne tomy z tego cyklu, ale tak naprawdę czeka mnie teraz sprawdzenie, w jakiej kolejności najlepiej czytać powieści z Cosmere, bo to jest olbrzymi świat, olbrzymie uniwersum i zakładam, że podobnie jak u Cassandry Clare trzeba będzie skakać między pomniejszymi seriami, żeby czegoś tam sobie nie zaspoilerować, więc zobaczymy, czy w tym roku padnie na Stop Prawa, czy w ogóle może Drogę Królów, czy, czy coś z jednotomówek. Ostatnio też co nieco ciągnie mnie do kryminałów i thrillerów i bardzo chciałabym częściej po ten gatunek sięgać. No i w końcu sprawdzić, jak podejdą mi książki Freidy McFadden, bo mam wrażenie, że każdy od niej coś czytał i wśród opinii zazwyczaj są zachwyty, no i tam plot twisty chwalicie, a jak wiecie, ja uwielbiam, kiedy powieść mnie zaskakuje, nawet vlog z czytaniem tego typu książek padł, także mam nadzieję, że taka pomoc domowa czy inne tytuły od Freidy mi to zagwarantują. I z tego samego powodu chciałabym przeczytać książki Rylera Seigera, bo mam wrażenie, że swojego czasu było o nich bardzo głośno, już wtedy miałam ochotę je sprawdzić, z, z czym to się je w ogóle. No i był właśnie czas, gdy to nazwisko widziałam wszędzie i długo myślałam, że to jest kobieta. A potem chyba wyskoczyła Frida i Ryler poszedł troszeczkę w odstawkę, no ale u mnie wciąż na celowniku. E, o, i Ruth, Ruth Ware, to, to, to było to takie głośne nazwisko w tym gatunku, to też sobie do, muszę dopisać do listy. Ruth Ware, tak? Ware?
Jakoś tak. Na celowniku także wciąż i wciąż książki Donny Tartt. I ja wam obiecuję, że ja coś od niej w końcu przeczytam w tym roku. Nie ma przebacz, bo ja wam nawet powiem, że ja zaczęłam już czytać tajemną historię. Kilkadziesiąt stron za mną. Miała to być lektura do omówienia podczas jesieniarskiego vloga, ale w trakcie doszłam do wniosku, że chyba chciałabym ją przeczytać nie na szybko, tylko na spokojnie, z dogłębną analizą tych wszelkich intelektualnych odniesień, więc odłożyłam to na za chwilę, która do tej pory nie nastąpiła, ale nastąpi. Natomiast z takich fantasy młodzieżówek, czy romantazy, bo w sumie to nawet jeszcze nie wiem, jak zakwalifikować tę serię, chciałabym w końcu sięgnąć po twórczość Stephanie Garber, bo ja dosłownie wszystko od niej mam na półce, tylko wciąż nie przeczytane, więc najpierw wpadłby pewnie Caraval i jego kolejne tomy, potem trylogia Baśń o złamanym sercu, podobno jest lepsza, no i mam jeszcze jej Alchemię tajemnic, która już wykracza poza romantazowy klimat i jak słyszałam, skręca bardziej w poważną Dark Akademię. Lektury doczekać się nie mogę, a skoro wszystkie tomy posiadam, to może jakiś binge reading, może jakiś reading vlog, miesiąc z autorką. Zobaczymy, co się wydarzy, bo ja tak planuję, planuję, a potem wychodzi jak wychodzi. Patrzę sobie na kolejne tytuły na mojej liście i teraz naprawdę wkraczamy w moje małe wyrzuty sumienia, czyli tytuły, które powinnam mieć już dawno za sobą. Na pewno będzie to Leigh Bardugo, bo dobrze wiecie, że mam słabość do jej twórczości. Tymczasem wciąż nie sięgnęłam po jej serię Dziewiąty Dom. Byłam blisko w tym roku, właśnie książkę wyciągnęłam do tego jesieniarskiego vloga, tak jak tajemną historię, no ale finalnie przeczytałam chyba trzy strony i musiałam porzucić to na rzecz jakiejś tam propozycji patronackiej z krótkim deadline'em, a bardzo kusi mnie sam klimat Dark Academia tej powieści, ale też takie bardzo rozstrzelone opinie, bo słyszałam naprawdę wiele złych słów na temat pewnych wydarzeń z fabuły i ich etyczności, moralności, właściwości. Wśród tych czytelniczych wyrzutów sumienia oczywiście znalazła się klasyka. Otóż, moi drodzy, ja wciąż nie przeczytałam Dumy i Uprzedzenia, czy Rozważnej i Romantycznej. Wciąż nie poznałam Wichrowych Wzgórz, a to wypadałoby przed tą dziwną adaptacją, która nadchodzi. No nawet taki upiór w operze, upiór opery czeka na swoją kolej, co fance musicali wręcz uwłacza. I nawet jeżeli te lektury nie przemówią do mnie, do mojego serduszka, co jest możliwe, bo to czasy i światopogląd się zmieniają, to jednak przydałoby się mieć pewien taki kontekst kulturowy i literacki. Mam też takie serie, które chciałabym kontynuować, ale aby to zrobić, prawdopodobnie będę musiała zrereadować tomy poprzednie. Niby już przeczytane, ale no właśnie, za cholerę nic z nich nie pamiętam. Więc na ten T B R pozwoliłam sobie dopisać Szklany Tron Sary J. Maas, bo czytałam tom pierwszy i nowelki kiedyś, kiedyś. I chciałabym to kontynuować, bo ten cykl w moim mniemaniu jest lepszy niż Dwory, które, no co prawda przyniosły autorce większą popularność, ale jednocześnie poszły już w taki totalny mainstream z tym zróbmy pana cieni i dowalmy spicy sceny na każdej stronie. Mhm. Stara dobra Maas ze Szklanego Tronu, wróć. Chociaż wy wiecie, że ja za nią w ogóle nie przepadam po tym, jak niemal splagiatowała Ann Bishop. O tym też był materiał, jak byłam jeszcze młoda i chciało mi się wchodzić w dramy. No i chciałabym także ogarnąć temat Darów Anioła w końcu, Bo mam u siebie sześć tomów Darów Anioła, mam trzy tomy Diabelskich Maszyn i mam potem trzy tomy tamtych nowych serii, a przeczytałam bodajże dwie pierwsze książki z całego uniwersum, także czeka mnie trochę nadrabiania. Y, Team film z Jamiem. Spisałam też sobie kilka takich y, szybkich strzałów, czyli takich tytułów, które nie wiążą się z moją sympatią do osoby autorskiej albo nie są seriami do uzupełnienia. Jakby nie ma tam żadnych argumentów, po prostu o tej jednej książce gdzieś tam słyszałam i chciałabym sprawdzić co i jak. No i tu muszę wspomnieć o Krwi nad Jasną Doliną, Przystanią. Boże! <laughs> Podobno jest to nomen omen fantastyczna fantastyka, zaskakująca i realnie chyba nie spotkałam się z żadną negatywną czy chociażby niepochlebną opinią na jej temat. Ona co prawda wciąż nie wyskakuje z lodówki. Myślę, że ten tytuł zyskałby na popularności, gdyby pojawił się na Legimi czy Empik Go. No bo w tym momencie, jeżeli nie kupisz, nie wypożyczysz z biblioteki papieru, no to inaczej się z nią nie zapoznasz. To samo z Wolą Wielu. O niej pierwszy raz słyszałam u Books and Lala za granicą i podobno pomysł na konstrukcję świata i fabuły jest genialny, więc jestem tego bardzo ciekawa. Żałuję, że nie ma tego nigdzie w abonamentach, to znaczy e-book jest chyba do dopłaty. Nawet w kalendarzu adwentowym Świata Książki ta książka kosztowała ponad trzy dychy, więc słabo, szczególnie że ja teraz mało czytam w papierze ze względu na wzrok, także dajcie mi więcej audiobooków. Chciałabym w tym roku sięgać także częściej po literaturę faktu, literaturę popularno-naukową, ale też psychologiczną. Wiecie, czasem pojawiają się tutaj odcinki z panią psychopedagog, no i jednak chciałabym tą swoją wiedzę na ten temat pogłębiać i na temat też swojego własnego stanu psychicznego też chętnie bym poczytała, o ile te niby poradniki są czegoś warte. Dlatego jeżeli macie do polecenia coś dotyczącego introwertyzmu, czy też A D H D, czy spektrum autyzmu, to ja bardzo chętnie polecajki przyjmę, co by nie przebijać się przez masę kiepskich pozycji. No a oprócz tego oczywiście wyczytywanie spółek, czyli projekt Trzy Słoiki, wyzwanie wybrednym słowem oraz znacznie więcej, bo mam od groma pomysłów na materiały mniej lub bardziej analityczne, do których będę musiała co nieco nadrobić, albo po prostu do tematycznych vlogów, więc tutaj też oczywiście będę wdzięczna za wskazówki w komentarzach, które cykle na kanale podobają Wam się mniej, które bardziej, na co warto poświęcać czas. Tak, wiem, że ma być więcej Marudo, szukam książki. Dajcie żyć, ja mam te wszystkie wasze komentarze zescreenowane, mam album w telefonie, w tym momencie sto pięćdziesiąt screenów i ja to kiedyś zrobię, tylko dajcie czas. <laughs>